Witajcie w kolejnym odcinku. Dzieje się u nas bardzo dużo. Aktualnie mamy sześć samochodów na hali. pięć w trakcie prac. Szósty przyjechał w zasadzie dzisiaj. Myjemy i oklejamy sobie przedni zderzak w P P F-ie. Tutaj możecie zobaczyć Mustanga. Jest to wersja zwykła, z tym, że została wymieniona maska z G T pięćset i zderzak z G T pięćset. Możecie zobaczyć, że jest taki muskularny, z wlotami, z jakimiś dodatkami piano black, dokładkami i tak dalej. I kleiliśmy sobie tutaj front. <clears throat> Wczoraj, dzisiaj go obrabiamy, dogrzewamy i można powiedzieć, że auto jest gotowe. Volvo S dziewięćdziesiąt, robiliśmy sobie pakiet Gold, czyli renowację lakieru, detailing wnętrza, powłoki ceramiczne, lakier felgi, szyby. E, oraz tutaj dodatkowo zabezpieczyliśmy jeszcze ranty drzwi P P F-em i słupki piano black B i C. Subaru, które przeszło u nas też pakiet Luxury, czyli, yy, powiększony w zasadzie o korektę, bo auto jest używane, czyli wypolerowaliśmy sobie samochód. A, jeszcze detailing wnętrza zrobiliśmy. Zabezpieczyliśmy front P P F-em, na resztę oczywiście powłoki ceramiczne. I B M W X pięć, które jest nowe, zabezpieczone w pakiecie Full Body P P F, plus zabezpieczenie szyb, tapicerki, felg. I teraz sobie będziecie mogli zobaczyć, jak pracowaliśmy nad tym samochodem.
I'm just a moth to your flame. I'm just a moth to your flame. Baby, I'm just a moth to your flame. Just a moth to your flame. Baby, I'm just a moth. I'm just a moth. Baby, I'm just a moth to your flame.
Baby, I'm just a moth to your flame. I'm just a moth to your flame. Baby, I'm just a moth to your flame. Baby, I'm just a moth to your flame. Just a moth to your flame. Baby, I'm just a moth to your flame. I'm just a moth. Baby, I'm just a moth to your flame. Baby, I'm just a moth to your flame.
No i jak się podobało? Chyba dobrze. Auto ogólnie się bardzo fajnie prezentuje, bo lakier jest czarny uli, czyli niemetalizowany i mamy taką głębię koloru, koloru szklistość mega. A tutaj mamy powiedzmy akurat kolor metalik na tej S-klasie i też robiliśmy sobie pakiet full body P P F. Auto też już jest zabezpieczone, jeszcze nie jest wykończone, jeszcze zostało nam tam parę miejsc do dogrzania, jeśli chodzi o folię. Po ogarnięciu ogólnie całego wnętrza i też już są w zasadzie powłoki wrzucone na szyby, na, na felgi, zostały tylko tapicerka skórzana. Także zaraz ja też wskakuję w ten samochód, obrabiam, bo no możecie zobaczyć, na przykład zostało mi jeszcze do wycięcia tutaj kółeczka z, z, z jak to się nazywa, czujnik parkowania. No i co, ja Was chyba zaproszę teraz do oglądania z pracy nad tą S-ką.
Moi drodzy, oto efekt naszego oklejania bezbarwną folią ochronną P P F, której używamy na co dzień, czyli Carbon Q Armor. I cała S-klasa została sobie doszczętnie zabezpieczona właśnie tym wynalazkiem, który ochroni nam lakier na lata przed uszkodzeniami mechanicznymi oraz chemicznymi. Mogę powiedzieć taką szybką różnicę między ceramiką a folią ochronną. Ceramika to płyn, można powiedzieć. Środek, który za jakiś czas po prostu może się zmyć z lakieru, jeśli będziemy o to sobie dbać, powiedzmy średnio, niż zalecamy.
Nie ochroni nam przed, na pewno przed odpryskami, obiciami, jakimiś otarciami i tak dalej, bo to, tak jak mówiłem, to jest płyn, który się aplikuje na lakier. On ma grubość mniej więcej około może dwóch mikrometrów, a folia to jest produkt namacalny, który możemy sobie wyczuć na lakierze, że on jest zaaplikowany i praktycznie dwieście mikrometrów grubości, co daje nam to, że odpryski, otarcia folia bierze na siebie, aczkolwiek trzeba zauważyć, że jeśli za mocno przywalimy, no to niestety też i się folia zerwie i może się lakier uszkodzić. Tutaj bardziej chodzi o takie rzeczy eksploatacyjne na co dzień, jakieś tam wyjazdy w trasę, gdzie zazwyczaj po kilku trasach, kilkunastu, kilkudziesięciu przód samochodu wygląda jak powiedzmy taka przysłowiowa biedronka, dużo kropek białych i tak dalej. W tym wypadku nam to już nie grozi, bo wszystko przyjmie na siebie folia. No to chyba, że tak jak mówiłem wcześniej, będzie leciała cegłówka, no to niestety nic z tym nie zrobimy. Ja Was żegnam, zapraszam Was oczywiście do oglądania kolejnych naszych realizacji, do naszych mediów społecznościowych. Oczywiście nie zapomnijcie dać łapy w górę, suba. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!